Rodzina jest podejrzana o brak pokarmu. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Dłuta nie mam, to tu coś mam. Tu jest pokarm. W razie gdyby nie miały środkiem, to tutaj poprzekładamy ramki. Środkową ramkę. Pół pokarmu jest. Czyli chyba nie ma co się obawiać. Dymku, dymku, niestety trzeba dymku, bo latają koło ucha. A widzimy. Doszły do samej góry po tej stronie, ale czerwiu nie widzę, to dobrze, to tą ramkę przemienimy ją. Tu sobie ją odłożymy. Przemienimy. No, ta jest lekka ramka. Czyli mógł być problem. Matka patrzy, czy nie ma jajeczek, ale czerwiu nie ma. Dobry znak. Czerwiu nie ma, to już jest dobrze. Obawiałem się, że będzie czerw, ale czerwiu nie ma. To.
I zrobimy tak. Tam obrócimy. 180 stopni. O, za uchem mi coś lata. To im zostawimy. Jakieś napastują. I tu wrzucę w środek tą ramkę. Kłąb zejdzie niżej. Przynajmniej tak powinien zejść. I ugryzła. Pierwsze żądło, a raczej ostatnie w tym roku. Nie wiem, jak to widać będzie w ogóle. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Ech. Trzeba było wziąć rękawice. Ale się nie chciało ruszyć dupki. I wkładamy tą. No włożymy też, obrócimy. Teraz kłąb się dalej. Ała! Nie gryźcie, nie wolno gryźć. W sumie sam bym był zły, jakby mi tak w zimie ktoś dom otworzył. Dociśniemy. Czyli tak, pokarmu. Tu gdzie był kłąb nie było. Teraz pokarm jest. Miejmy nadzieję, że starczy. O, czysto. Ramka, zatworek jest czysty, bo miałem na jesieni podejrzenia nozemy. Robiłem leczenie. Najwyraźniej leczenie było skuteczne. Teraz jak to szcząść, żeby mi nie zgryzły? Zrobię. Odmimy. Chociaż jak na tę porę roku to są... Uciekajcie, bo jeszcze. No kurde, teraz się nie zamknie. No. Musimy je zgonić, żeby ich nie przygnieść.
Czyli tu pokarm jest. W której tej rodzinie jeszcze tak wysoko? W tamtej rodzinie wysoko są. I zaraz zobaczymy, jak to, czy tu będzie widać. Cofnę do góry damy. Rozkłębione są dziwne. Widzę, że jest tu tak samo pokarm. Jest. Pokarm jest. Te są agresywniejsze. Jest. Ła! Mi udziabała już druga. Zakrywamy. Jest dużo pokarmu. Źle dałem to. Pokarm jest. Nic nie trzeba kombinować. No i chyba na tyle. Ewentualnie jeszcze można pokazać tą rodzinę. O chwilę nie będziecie nic widzieć. Sam daszek.
Tak, może ten odkładzik jest utworzony, o ile się nie mylę, z dwóch matek zapasowych. Jedną matkę zabrałem, drugą podłożyłem do innej rodziny, bo przygniotłem prawdopodobnie ma sucha rameczka. Przeniesły prawdopodobnie pokarm. Tu już pokarm jest. Nie wiem, czy to będzie. Błyszczy się. O, przeniesiony pokarm. Pokarm przeniosły. A przenoszony pokarm. Sklepią go, że tak powiem. Jest, tu wygląda, że jest ino 5 cm, ale przeniesiony jest do połowy ramki większej. Tu już jest dużo pokarmu. Są dużo łagodniejsze od tamtych. Nie pamiętam, jaka tu jest matka, ale chyba to była krainka jakaś. O, mateczka tu pod spodem. Nie wiem, czy widać będzie. Tu widać, jest mateczka. Nie ma czerwiu. Matka jest na samym dole. Pszczoły ją zgoniły, ciepło od wylotka. Dobra. Tą ramkę mógłbym wyrzucić w sumie, ale niech trwa ona jako zatwór. To była ramka taka do osuszenia. To jest... No siedzą sobie, no taki filmik trochę dziwny będzie. Trzy rodziny. Przypominam, jest dziś 18 grudnia. Pszczoły, jak widzimy, latają, jakby był początek marca.
Bądź połowa marca i dziurki się wypaliły. I jeszcze tak dodam, czasami możecie mieć brudny tu przodek ula, że tak powiem, albo inaczej, nie przód, tylko stronę, do której jest słońce się opiera. Często gęsto wygrzewają się, zwłaszcza o takiej porze. 8, dobrze mówię, 8 grudnia też było ciepło i wygrzewały się muchy na nim i trochę zapaskudziły to. To jak przejdą dwa deszcze, to zejdzie, ale dla własnego spokoju możemy, jeśli nie zejdzie, to do końca wiosny, zimy znaczy się, możemy to umyć, to nie będzie problemem, a my będziemy spokojniejsi, że pszczoły są zdrowe, że nie ma nozemy, a według mnie nozema to już powinna praktycznie zniszczyć. Do większości rodziny powinny być puste ule. I tyle w temacie. No, zapraszam. Prawdopodobnie pszczoły następnym razem ujrzymy albo na wiosnę, albo po pierwszym oblocie, albo jak będziemy sprawdzali w połowie stycznia, jak siedzą kłęby. Ja się z wami żegnam.